Jedziemy na zakupy, ale pogoda pogorszyła się. W tej chwili cały czas pada mrzawka. No tak jak to jesienią bywa. Taki dżdżysty dzień. Drzewa już pięknie niektóre wyglądają. Przecudnie tu takie jedno jest, więc ja chcę je nagrać. O, o, takie rdzawe, typowo jesienne, ależ pięknie. Ależ cudownie to wygląda. Po drugiej stronie też już te drzewa nabierają jesiennych. Brama Pyrzycka, te kwiaty tutaj tak cudnie się trzymają długo. Kościół pod wezwaniem Świętego Ducha. Moja dawna parafia. Ale już, już jesiennie, już liście lecą z drzew. Teraz będziemy koło parku przyjeżdżać, więc zobaczę, jak tam wyglądają drzewa. O, już też widzę z oddali. Uwielbiam ten czas, tylko oczywiście nie z taką pogodą, no ale na to nie mamy wpływu. No już korki się zaczynają, bo to już taka pora jest, jak ludzie wychodzą z pracy.
No dwadzieścia sześć mam.
No właśnie, to już korki są.
O, tam jak cudnie. Koło cmentarza. Piękne już drzewa są. Tutaj cała droga właśnie już jest. Tutaj ładnie. Cała aleja cudnych drzew jesiennych. Pięknie. Ależ to jest przecudne. Te barwy są różne, takie nasycone i, i takie jak ta, lekkie. Jesień, jesień w całej krasie, ale jeszcze czekam na piękną, złotą polską jesień. Mam nadzieję, że jeszcze taka będzie. Dzisiejsze zakupy z Lidla już takie weekendowe. Warzywa przede wszystkim. Tak są po siedem z groszami, czterdzieści dziewięć, a dzisiaj by po cztery czterdzieści dziewięć, czy ile tam, ale y, końcówki dokładnie nie pamiętam, ale no opłacało się, także y, wzięłam trzy takie warzywa, gąbki tutaj potrzebne, fasolka szparagowa, żurek. Tutaj są skrzydełka, taka duża paka X L i też była na nie promocja, tak są po osiemnaście, były po osiem. Koncentrat pomidorowy, mydełko łazienkowe, cztery zwykłe bułeczki, kroksy, bardzo dobre są te cukierki kroksy, śmietana, y, chlebek tostowy, jajka, za to wszystko dziewięćdziesiąt złotych, niecałe sto złotych, także takie dzisiejsze zakupy. Wróciłam z Lidla i poczułam głód, więc taka bułeczka kupiłam chrupiącą, pyszną, z szynką konserwową, z masełkiem. Zaraz zrobię herbatę i będzie taka przekąska. Są te szynki Kraina Wędlin, gwarancja smaku, konserwowa. dziewięćdziesiąt procent mięsa wieprzowego, bez dodatku wiadomo czego. Niska zawartość tłuszczu, smaczna, bardzo, bardzo lubię ostatnio właśnie tą szynkę.
Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was ciepło i serdecznie.